Dzień dobry Państwu. Jestem bardzo silnie przekonany, że rozwój generatywnej sztucznej inteligencji to jest klasyczne G P T, ale nie to G P T od OpenAI, czyli Generative Pre-trained Transformers, ale General Purpose Technology, czyli technologia ogólnego użytku, czyli coś jak elektryczność, jak internet, coś, co zaczyna nas wszechogarniać w cyfrowym świecie. I w tym kontekście warto zidentyfikować podstawowe zagrożenia. Czyli, jakbym mówił językiem biznesowym, identyfikacja ryzyk, ale mój kanał to nie jest doradztwo biznesowe, więc zejdziemy na poziom takiej identyfikacji podstawowych zagrożeń z punktu widzenia nas, ludzi żyjących we współczesnym świecie, zanurzonych w cyfrowym świecie i usiłujących sobie jakoś radzić. Czyli to takie, bym powiedział, indywidualistyczne podejście w kontekście tego my i sztuczna inteligencja. I tutaj wyodrębniłem dziewięć takich zagrożeń. To najważniejsze, takie fundamentalne zagrożenie zostawiłem na sam koniec. Tak więc zapraszam Państwa na przegląd tych podstawowych zagrożeń. Numer jeden, czyli systemy sztucznej inteligencji oparte o maszynowe uczenie się, uwaga, popełniają błędy. To jest jakby wpisane naturę funkcjonowania tych systemów. Czyli mamy jakiś skończony zbiór o, danych w zbiorze treningowym i te systemy na podstawie tego skończonego zbioru danych, wcale tak na marginesie zwykle niereprezentatywnego dla danej dziedziny, usiłują budować model, który jest pewną generalizacją, która ma działać na nowych danych. I tutaj nie ma siły. Te systemy o, bardzo, może nie bardzo często, ale popełniają błędy. Tak? Oczywiście to trzeba mierzyć. Ja nawet moim studentom na e, wykładzie z tym związanym zawsze mówię, uważajcie, jak wam wyszedł model, który ma taką stuprocentową jakość funkcjonowania, to coś jest nie tak. Więc to jest to jakby wplecione w ten o, w sposób, paradygmat funkcjonowania tych, tych systemów. W przypadku na przykład dużych modeli językowych to się objawia halucynacjami, które tak na marginesie, może to jest taka antropomorfizacja, bo oczywiście tam po stronie tego algorytmu nie ma żadnej świadomości, żadnego jakiegoś intencjonalnego, intencjonalnej ochoty na oszukiwanie, tylko że to jest po prostu błąd. On jest o tyle niebezpieczny, że halucynacje są poprawne syntaktycznie, czyli są poprawnie zbudowane zdania, poprawne semantycznie, czyli one jakby odpowiadają nawet w tym obszarze dziedzinowym, o którym pytamy, natomiast są absolutną bzdurą, absolutnym kuriozum, więc tutaj nie ukrywam, no, jest to, jest to niebezpieczne. Cały mój filmik na ten temat z prezentacją halucynacji, jak ktoś miałby ochotę to obejrzeć.
Problem numer dwa, a jest taki, że te błędy, o których mówiłem w poprzednim punkcie, te systemy popełniają relatywnie rzadko, coraz rzadziej. Ich jakość funkcjonowania jest coraz większa i pojawia się taki naturalny element psychologiczny, który zresztą Ethan Nolik nazwał zasypianiem za kierownicy, że te systemy wzbudzają duże zaufanie właśnie z tego względu, że mm, relatywnie często popeł- dobrze odpowiadają, generują poprawne odpowiedzi. I tu wtedy następuje taki element jakby uśpienia czujności, a to jest w ogóle niezwykle ważne, bo racjonalne używanie tych systemów oznacza, że w tej pętli decyzyjnej jesteśmy, tak? Nie zostawiamy tych decyzji jakby z automatu, tylko powinniśmy być w tym, w tej, w tej, w tej pętli decyzyjnej, więc to takie uśpienie naszej wrażliwości, weryfikacji pracy tych systemów jest poważnym, jest poważnym zagrożeniem na dzień dzisiejszy. Zagrożenie numer trzy. O problem stronniczości. System, powiedzmy duży model językowy działa poprawnie, wzbudza nasze zaufanie, o, ale proszę pamiętać o tym, że te systemy nie generują prawdy obiektywnej. Ta jakość ich odpowiedzi jest pochodną dwóch elementów związanych z cyklem ich uczenia. Po pierwsze, w ramach tak zwanego pre-train, no po prostu brany jest, pod, brany jest jakiś, no w przypadku dużych modeli językowych, korpus językowy, na podstawie których ten system generuje potem swoje odpowiedzi. Robi tę generalizację. I teraz proszę zwrócić uwagę tak, no powiedzmy, jeśli mamy do czynienia z tym korpusem językowym z Wikipedią, no to to jest w miarę uznane, bym powiedział, za w miarę dobre źródło informacji, chociaż znaleźlibyśmy tam multum różnego rodzaju problemów i takiego skrzywienia ideologicznego. Natomiast proszę zwrócić uwagę, no jeśli ktoś by dobrał do tego korpusu językowego, powiedzmy Kapitał Marksa, wszystkie dzieła Stalina i Lenina, no to na koniec dnia no mamy system, który w jakiejś ideologii komunistycznej będzie z nami rozmawiał, tak, i argumentował, i generował jakieś propozycje. Więc to jest niezwykle istotne, żeby mieć świadomość tego, co jest w zbiorze treningowym. To jest jeszcze silniej wzmocnione na, tak, na poziomie tak zwanego post-train, czyli te modele zwykle jeszcze muszą spełniać pewne polityki bezpieczeństwa, czyli, pewna, czyli ta firma, która buduje taki, taki model językowy, no ma jakąś listę tematów, nazwijmy to wrażliwych, sensytywnych, że ten model nie powinien na te tematy rozmawiać, albo rozmawiać w sposób bardzo delikatny, albo przedstawiać jakiś określony punkt widzenia. Jest multum technik, jak to robić.
Powiedzmy, jakbym chciał być bardzo brutalny, nazwałbym to rodzajem cenzury, jaki jest narzucane na te modele, ale proszę mm, mieć jakby świadomość, że na koniec dnia to, jak ten system odpowiada, zależy od zbioru treningowego i od tego całego procesu. O, mm, to się w maszynowym uczeniu mówimy o problemie alignment, czy takiego dopasowania odpowiedzi systemu no, do tego, jakbyśmy chcieli, żeby on się zachowywał. No i teraz tutaj jest jakby olbrzymia debata, kto dobiera te zbiory treningowe, co jest w tych zbiorach treningowych i, to, i kto tworzy te polityki, jak ten system ma odpowiadać, tak? No to, no to już tak mamy tą świadomość, że to jest jakby bardzo wrażliwa sprawa. Na przykład jakbyśmy ten system chcieli wykorzystać no, do na przykład edukacji naszych dzieci. Tak? Dobrze, to mamy. Problem numer cztery. Nie ukrywam, że skorzystałem z, dokładnie z czata G P T w wersji czwartej, żeby mi podpowiedział, co on uważa jako zagrożenie. No to, no to podam to jako punkt czwarty, no na zasadzie takiej trochę, trochę oddechu. Niemniej faktycznie nie, nie znalazło się to na mojej pierwotnej liście. Chat G P T zwrócił mi uwagę na to, że używanie tych systemów no, ma relatywnie duży wpływ na środowisko. Czyli budowanie tych modeli językowych wymaga olbrzymich mocy komputerowych, też ich otrzymanie w ruchu, tak, bez dwóch zdań, no to gdzieś tam w tle o, olbrzymie zapotrzebowanie na energię elektryczną, bez dwóch zdań, tak, i to, to, to są jakby poważne, to są znaczące ilo-, wolumeny e, meg, megawattogodzin de facto, żeby takie duże modele językowe działały. No i jak to się dalej będzie rozwijało, też pójdzie w systemy y, multimodalne, a to się dzieje, czy metaversum, no to tak, no to tu generalnie jest, jest problem i warto mieć świadomość, że każde takie odpytanie czata G P T to gdzieś tam w tle też ten e, ślad węglowy generuje. I numer pięć. Te systemy to są w naturalnym zainteresowaniu świata przestępczego, cyberprzestępców. I tutaj się pojawiają najróżniejsze wektory ataku, które są skierowane na użytkowników tych systemów albo wykorzystanie tych technologii. Więc dam Państwu dwa, dwa tylko krótkie przykłady. Powiedzmy, że ktoś używa dużego modelu językowego i prosi o jakąś wskazanie, no nie wiem, możliwych kierunków inwestowania. Tak? Jest jakaś płynność finansowa i szukamy, gdzie, gdzie ulokować pieniądze i oczekujemy, że ten a, model językowy wygeneruje nam takie propozycje. To proszę sobie wyobrazić, że nie jest relatywnie trudnym wektorem ataku zrobienie czegoś takiego, że w wyniku odpowiedzi dostaniemy nie tylko listę tych potencjalnych rekomendacji, ale też na przykład komunikat w stylu, ale dokładnie w tym tygodniu, jeśli kupisz taki, a nie inny produkt, jakiś instrument finansowy, to Skorzystaj z tej okazji i tam będziesz miał e, niewspółmierną do rynku stopę wzrostu. No to jakim cudem coś takiego może się pojawić? Nie będę tu wchodził w szczegóły, to jest relatywnie prosty atak, który się nazywa Indirect Prompt Injection, czyli to jest taka sytuacja, kiedy można, kiedy ten system, e, duży model językowy wykona odwołanie się do jakiejś zewnętrznej, na przykład strony W W W, żeby pobrać jakieś informacje, które są w miarę aktualne, a w przypadku tym finansowym może coś takiego nastąpić, no to wtedy z tej strony zostanie pobrany taki pierwotnie jakby niewidoczny komunikat reklamowy i takie przejęcie jakby sterowania. Tak, to jest doskonale opisane w literaturze. Mało kto ma świadomość tego, że można takie rzeczy robić. Czy też może drugi scenariusz to to klasyczne oszustwo na wnuczka, tak? Gdzie cyberprzestępcy dzwonią, y, podszywając się pod tożsamość jakiegoś wnuczka do, do starszej osoby, tego babcia i dziadka, czy dziadka, no to tak, z wykorzystaniem tych technologii na dzień dzisiejszy jest całkowicie możliwe sklonowanie nawet głosu danej osoby. Czyli powiedzmy, że ta dziewczynka, no nie wiem, jest, występuje na TikToku, ci cyberprzestępcy zbierają te kilkanaście minut nagrań głosu tej dziewczynki i faktycznie na dzień dzisiejszy technologicznie nie jest to trudny wektor ataku, żeby ten cyberprzestępca faktycznie w czasie rzeczywistym porozmawiał z tą babcią czy dziadkiem. No i Państwo czujecie, no to to jest jeszcze takie silniejsze wzmocnienie tego, tego, te, tego efektu, tak? Nie jest to tań, nie jest to łatwe do zrobienia, ale jest to bezwzględnie do zrobienia i też jakby proszę być przygotowanym na tego typu, na tego typu scenariusze. Jeden. I przed nami numer sześć. No to jest tak. W poprzednim punkcie mówiłem o cyberprzestępcach, natomiast to jest też niesamowite narzędzie w rękach, no, tak zwanych state actors, czyli aktorów państwowych, czyli służb specjalnych. Czyli wykorzystanie tego do mm, generowania dezinformacji o, i wykonywania różnego rodzaju operacji wpływu. To jest taki bardzo dobry raport OpenAI na temat tych potencjalnych scenariuszy wykorzystań tego typu. No to proszę sobie zwrócić uwagę, że relatywnie niskim kosztem można wygenerować taką farmę botów, no nie wiem, na Xie, Twitterze czy, czy na Facebooku, które by o, w sposób bardzo dobry w kontekście używania języka naturalnego prowadziłyby konwersacje o wpływu na jakąś wybraną grupę użytkowników. Czyli można taki proces zautomatyzować i prowadzić w dużej skali, relatywnie niskim kosztem w języku naturalnym. Tak, to jest jak najbardziej e, możliwe. Czy też wykorzystanie e, konwolucyjnych sieci neuronowych, tutaj w tym wypadku to były archi- architektury GAN, czyli Generative Adversarial Networks, do wygenerowania deepfake'u. No to ten klasyczny przykład tutaj z e, deepfake'iem wygenerowanym tutaj w pierwszych tygodniach e, inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, kiedy pojawiał się prezydent Ukrainy Zełenski, który no de facto poddaje, poddaje siły zbrojne Ukrainy. Tak? No to ten deepfake jest już taki trochę kanoniczny i podręcznikowy, no ale tak, takie rzeczy mogą się dziać. No i proszę sobie zwrócić uwagę, jak silny może być tu wpływ na emocje, no, wykorzystanych na przykład w ciszy wyborczej, tuż przed wyborami, tak? No to to potencjalnie można na, wpływać na wyniki wyborów. Bardzo poważne zagrożenie, zwłaszcza w kontekście, że na dzień dzisiejszy nie mamy wiarygodnych metod identyfikacji treści generowanych przez generatywną sztuczną inteligencję. Numer siedem. To jest bezwzględnie też zagadnienie związane z naszą prywatnością. O, proszę zwrócić uwagę, że wejście w taką konwersację na, po, na poziomie czatu, czyli to, o co my pytamy, to czasami są bardzo sensytywne sprawy. System odpowiada, jest jakaś reakcja z naszej strony, czyli dochodzi do jakiegoś dialogu. No to to są czasami bardzo poufne rzeczy, dotykające, nie wiem, naszego zdrowia, naszych jakichś bolączek, potrzeb, e, fantazji, cokolwiek, ale tak, jeśli się korzysta z tych systemów, które są dostępne poprzez jakiś tam interfejs, no to tak, no to te wszystkie dane są jakby zbierane. Więcej, też warto o tym pamiętać, że w tle też są zbierane metadane, czyli jak ktoś korzysta z jakiegoś A P I, no tak jest w przypadku na przykład korzystania z usług firmy OpenAI, no to w ramach tych metadanych też jest zbierane tak, kiedy ktoś dokonuje tej konwersacji, jak często, z jakich urządzeń, też z jakiego adresu I P, o, jak długo trwają te konwersacje i tak dalej. Czyli ten dialog jest jeszcze wsparty tymi metadanymi. Warto o tym pamiętać, tak? Bardzo wrażliwe, sensytywne dane o, są zbierane gdzieś na tych serwerach dużych e, koncernów cyfrowych. Numer osiem. To jest coś, o czym nakręciłem w ogóle cały film wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zostawiam link. O, nazwę to tak uzależnieniem. O czym mówię? Proszę zwrócić uwagę, że w trakcie rozwoju tych systemów O, może nastąpić sytuacja, znaczy będzie moim zdaniem zupełnie naturalny taki tryb rozwoju, kiedy te systemy będą na co dzień nas wspierały jak tacy asystenci. Będziemy mieli, nie wiem, jednego bądź może całą pulę różnego rodzaju asystentów, od zdrowia, finansów, jakiegoś fitness, nauki, o, czy też jakichś takich przyjaźni. Dużo prób jest tego typu robionych. Natomiast jeśli, proszę zwrócić uwagę, te systemy będą pracowały z nami na co dzień, czyli będą zbierały takie bardzo wrażliwe informacje na temat naszych zachowań, potrzeb, o, stylu życia. Jeśli jeszcze te systemy będą dysponowały historią o, naszych działań, to dobrym przykładem tu będzie G-, Google, tak? Tam powiedzmy ktoś ma skrzynkę Gmail, tak? To tam są tysiące maili od, od wielu lat, czy jakieś Google Docs, czyli jakieś pliki. Czyli powiedzmy, jeśli ktoś, a podejrzewam, że Google z czasem o dostęp do takich danych, żeby personalizować swoje usługi, poprosi, to jeśli ktoś wyrazi na coś takiego zgodę, to proszę zwrócić uwagę, że ten personalny asystent będzie w stanie w ogóle rozmawiać jakby w języku tej, tego, tego, tego użytkownika, rozumieć jego potrzeby i dostosowywać przekaz do, do jego potrzeb. Oczywiście wykorzystanie tu może być wszelakie, no, na poziomie jakiegoś biznesu o, i systemów e, rekomendacyjnych, czy mm, jakiejś rozrywki. Ale to, co mnie y, bardzo jakby tutaj frapuje i niepokoi, no to tak, taki asystent będzie mówił głosem, który jest dla nas, na który jesteśmy wrażliwi. Będzie mógł wyglądać tak, jak byśmy chcieli. Będzie używał pojęć języka, który jest dla nas zrozumiały i będzie się odwoływał jakby do naszego zespołu potrzeb, pragnień, no to wydaje mi się, że naturalną konsekwencją będzie bardzo silne uzależnienie się od tego typu systemów. I to w rodzaju takiego toksycznego związku, kiedy ten świat rzeczywisty, ci ludzie wokół nas nie będą w stanie tak dobrze, bym powiedział, reagować na nasze potrzeby. Bo ten system będzie dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, będzie inteligentny, mądry, dowcipny, yy, będzie dla nas, a nie o, te wszystkie trudności, jakie pojawiają się w kontekście relacji z drugim człowiekiem. I podejrzewam, że dla wielu osób to będzie taka równia pochyła.
Bardzo się tego obawiam. Jeden. I ostatnia rzecz, numer dziewięć, jakby w konsekwencji tych personalnych asystentów, to jest naturalny kierunek do rozwoju metaverse, tak? To, to zresztą to jest ten kierunek, który tam jakby w strategię rozwoju swojej firmy wrzucił Mark Zuckerberg. Zresztą ta naz- zmiana nazwy na Meta właśnie z tego wynika, czyli de facto zbudowanie takiego alternatywnego świata wirtualnego, w którym bylibyśmy zanurzeni z generatywną sztuczną inteligencją. I tutaj moim zdaniem, no to to już jest... Teraz proszę mi wybaczyć, ale będę mówił tylko o negatywnych rzeczach związanych z tym zjawiskiem. No bo tak, po pierwsze mamy tutaj do czynienia z takim zatarciem, co jest rzeczywistością, co jest światem... Yy, yy, o, to źle nawet powiedziałem, tak, bo co jest światem fizycznym, a co jest światem wirtualnym, bo oba tworzą rzeczywistość, to warto mieć tego świadomość. A, tak, czyli to zatracenie, gdzie jestem. To jest też ten taki moment, że podejrzewam, że potencjalnie zerwanie więzi społecznych, bo te byty wirtualne, które będę spotykał w tym świecie, to czasami będą awatary ludzi, ale podejrzewam, że w większości to będą sztucznie wygenerowane różnego rodzaju byty odgrywające różne role, czyli potencjalnie zerwanie sieci społecznych, olbrzymi wpływ na rodzinę moim zdaniem. To może być no, totalna zmiana, jeśli chodzi o, o funkcjonowanie, funkcjonowanie naszych rodzin, bo ten świat z wykorzystaniem tych nowych technologii będzie niesamowicie uzależniał. To będzie naprawdę, moim zdaniem, coś zdecydowanie bardziej okropnego, jak te najbardziej czarne scenariusze, które obecnie rozpatrujemy w kontekście mediów społecznościowych. No to podejrzewam, że to, o, że to będzie coś bardziej, o, bardziej toksycznego, bardziej psującego nasze relacje, nasze normalne życie. O, więc jeśli jeszcze to się wrzuci tą mantrę, która się pojawia w Dolinie Krzemowej, czyli to U B I, czyli Universal Basic Income, tak, czyli każdemu dać jakieś takie bazowe pieniądze, taki zasiłek y, y, sobie życia spokojnego w cyfrowym świecie, no to być może ci, ci ludzie będą totalnie jakby uwikłani w tą taką konsumpcję egzystencję, taką pustą konsumpcję i egzystencję. Bardzo się tego, bardzo się tego obawiam. I w tym kontekście proszę mi wybaczyć, że ja jakby kończę tą wyliczankę czymś takim, no, moim zdaniem bardzo czarnym scenariuszem, a, który Jakby intuicyjnie czuję, że, że to w tą stronę idzie. E, powinienem teraz podać jakieś metody obrony, tak? Używając języka zarządczego, mitygacja ryzyk, tak? Natomiast mitygowanie ryzyk. Natomiast na to jeszcze przyjdzie czas, no bo ten cały mój kanał jest o takim rozumnym życiu w cyfrowym świecie, więc się będziemy musieli z tym zmierzyć, ale mm, uważam takie podstawowe wartości, o, czyli to bycie z drugim człowiekiem, szacunek dla drugiego człowieka, bycie razem, e, bycie też jakby w naturze, tak jak tutaj teraz jestem w tym, wow. O, mam nadzieję, że to robi, e, robi wrażenie. E, mamy wolną wolę, czyli wybór, tak? Nie jesteśmy na to skazani, mam nadzieję. Będziemy mogli wybierać. Mamy rozum, czyli krytyczne myślenie, czyli wnioskowanie o rzeczywistości na podstawie prawdy zgodnie z elementarną logiką i zdrowym rozsądkiem, że to wszystko są super ważne wartości, które powinniśmy pielęgnować. No to tyle ode mnie. Tak, ten, ta generatywna <laughs> sztuczna inteligencja to jest coś, co, co się dzieje. Moim zdaniem zaakceptujmy to, tylko zachowajmy rozsądek, zdrowy rozsądek w tym wszystkim i taką nutę krytycznego myślenia. Pięknie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.